Witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to drugi odcinek. Dzisiaj zajmiemy się misją Transporter 1 od SpaceXa. Ojcz, nie jest to. Proszę, to jest Transporter 1, moja rakieta Falcon 9. Startujemy. Ok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition, lift off. Everything goes of the Falcon is Transporter 1 mission of the United States. Failure. Tego tutaj nie było, także wybaczcie mi. Jakby za szybka owiewka. Ale co do Transportera 1, to jutro będzie odcinek. Dzisiaj zajmiemy się nietypową rakietą, którą niedawno zbudowałem, wczoraj. Proszę, to jest Pioneer 10 mój. Startujemy. Oh shit. Nie będę tego komentował, to będzie nazwa wybuchy rakiet. A zrobimy Antaresa. Już tyle wybuchów było. Nie wiem, czy wam się podoba mój Cygnus. To jest Antares. Nie no, zrobię to klasycznie, co było. Cygnus Spacecraft Compression Landing. Okay. AG Antares 240. Cygnus Bomb.
Aha. Fajnie. Ile już trwa filmik? Jeszcze wam pokażę parę przydatnych kanałów na YouTubie. A i pamiętajcie o subskrypcji. Subskrypcja jest bardzo ważna. Tego nie będę komentował, tylko Starship SN9 jest najtragiczniejszy. A tutaj jest właśnie ten Transporter 1. To jest Krew 1. Kliknijcie też w SpaceX SFS. SFS.
If you're just now joining us, you're watching the live webcast for the NASA SpaceX.
Skierujecie. Dobrze będzie. Dobrze. O, ten kanał jest bardzo fajny. Polecam, dwa odcinki już są na nim. No i co? To chyba na tyle. Do widzenia. Pa, pa.